Nie, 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 e, e, nie, nie rozumie mnie pani?
Coś mówi o
Kto mówi?
<laughs> No to Kamil! Dzwoniła pani do mnie.
No, Bogdan?
Bongo?
To babcia dzwoniłam.
Do mnie pani dzwoniła, tak?
No.
<laughs> To, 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 to się cieszę. A pani jest taki śmieszek, tak? Pani jest taki...
Nie żartuj, człowieku, tylko powiedz prawdę.
Pani... To pani jest taki śmieszek, tak?
No.
A to tak ma być. Wesoły autobus.
Jak tam zdrówko u pana?
Kim jest pani?
Jak pan nie żartuje, to już pan powie. Jak pan się czuje?
<laughs> Ja się czuję świetnie. Ja się czuję świetnie. A jak się pani czuje?
Do niego dzwonił jakiś numer i on dzwonił, o co chodzi?
Ja byle jak.
Byle jak? A, a czemu tak?
Staremu. A stary człowiek to już nie do życia.
Aha.
No.
A więc to tak.
A jak tam dzieci?
Stary człowiek.
Z pantami to nie poleci, tak?
Proszę?
A tyście Bartosie głupi? <laughs> Jak nikt nie kupi, to nie kupi. No to jak się macie, Bartosie? O, koguta mam w kosie. A jak się tam wasi mają? A cztery złote mi za niego dają. A jak tam stryj? A biały nie stryj. A jak tam dzieci? A z pętami to nie poleci. A ty się Bartosie głupi? Jak nikt nie kupi, to nie kupi. <laughs> Tak się dwa koledzy rozmawiały. No, do widzenia.
E, to, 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 <laughs> to do widzenia.
No to powodzenia. <laughs> Ale ja mam prośbę do pana.
Tak?
Tak. <laughs> Bo ja drzewa nie mam. To łaska może by pan przysłał mnie.
Ja nie mogę.
A ten, a ja mogę też mieć do pani prośbę?
No.
E, <laughs> mogłaby się pani jeszcze raz tak zaśmiać? <laughs>
Trochę głośniej?
No, zaśmiać się, niech się pani roześmieje, ma pani piękny śmiech.
<laughs> No, no, no. Do widzenia.
<laughs> Do widzenia.
Nie mam do pana słów.
Do widzenia.
Do pana.
<laughs>